Dzień dobry. Ja nazywam się Krzysztof Liegmann i witam Ciebie w kolejnym odcinku mojego vloga. Dziękuję Ci za wszystkie komentarze po poprzednim odcinku, za wszystkie wiadomości, które do mnie wysłałeś i napisałeś. Z nich czerpię też inspirację, ponieważ to, czym się ze mną dzielisz, daje mi po prostu zupełnie inne spojrzenie na te tematy, które poruszam, ale też pojawiają się nowe tematy, z którymi chcecie, żebym się podzielił. I tak też właśnie robię dzisiaj. A wielu z Was tak na dobrą sprawę nie wie, co zrobić, żeby odmienić swoje życie, żeby ono się zmieniło, żeby ono poszło w zupełnie w innym kierunku niż dzisiaj ono jest. I tak naprawdę problemem jest w tym, że sami sobie generujemy w życiu problemy i wszystkie sytuacje, których nie chcemy, pojawiają się w naszym życiu z naszego własnego powodu. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że my mamy wkodowane poszukiwanie problemów. Chodzimy na szkolenia, czytamy bardzo dużo różnych książek, myślimy, że zasypiemy w ten sposób tą pustkę, którą odczuwamy, ten efekt takiego zubożenia naszego życia. Myślimy, że tam znajdziemy złotą receptę, która po prostu po przeczytaniu zaskoczy od tak. Stosujemy coraz więcej technik, coraz bardziej złożonych schematów, które mają nas przybliżyć do tego, żebyśmy byli szczęśliwi. A tak na dobrą sprawę, żeby zacząć żyć, trzeba się oduczać rzeczy. Mamy już tak dużo informacji, które codziennie nas bombardują, że nie jesteśmy w stanie przyswajać już nowych. I tak nadpisujemy kolejne rzeczy, ale w rzeczywistości nie pojawia się nic nowego w naszym życiu. Zasypujemy tylko te stare, tworzymy warstwę za warstwą, tworzymy maskę za maską i nic w tym życiu się nie zmienia. Problem jest w tym taki, że to do niczego nie prowadzi. Żeby odmienić swoje życie, tak jak ja swoje odmieniłem, które stało się naprawdę szczęśliwym życiem, trzeba tak najnormalniej w świecie, wiem, że to łatwo jest powiedzieć, ale trudniej czasami zrobić, po prostu odpuszczać, wyrzucać przekonania ze swojego życia, trafiać po prostu do samego siebie. Jeśli szukasz inspiracji na zewnątrz, to zawsze będziesz szukał tematu zastępczego, zawsze będziesz usprawiedliwiał swoje życie i swoje nieszczęście tematami z zewnątrz. Trudniej jest obarczyć trochę siebie za to, w jaki sposób dzisiaj żyjesz, ale tak naprawdę powinieneś to zrobić. Powinieneś zacząć od tego, żeby zrozumieć samego siebie, wybaczyć sobie, pokochać siebie i zaakceptować takie dzisiaj jest twoje życie. Bo ono jest wynikiem w większości przypadków zewnętrznych głosów, ale również tych wszystkich sytuacji, które się działy w twoim życiu, edukacji, spotkanych ludzi, obejrzanych filmów, przeczytanych książek. I teraz jesteś taką filiżanką, z której, żeby dodać kolejne rzeczy, musisz z niej trochę wylać. Musi się tam po prostu zrobić trochę więcej miejsca, a inaczej tego nie zrobisz.
Czy można zmienić swoje życie? Oczywiście, że tak. Tak samo jak możesz zmienić meble w mieszkaniu, tak samo jak możesz zmienić swoją garderobę, tak samo jak możesz zmienić swoją pracę, zmienić partnera, cokolwiek. Tak samo właśnie możesz zmienić swoje życie. Ale wszystko się zaczyna od tego, że ty podejmujesz w końcu decyzję. I ono dotyczy również twojego życia. Kiedy próbujesz zasypywać to wszystko materialnością, to to nie działa i nigdy nie będzie działać. Oczywiście materialność, luksus i wszystkie te rzeczy, one są nam potrzebne i możemy się z nich cieszyć, ale najważniejsze jest to, żebyś zrozumiał, że zmiana życia zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Jak to zrobić? No, dla każdego będzie to zupełnie inna recepta, ale wszystkie te rzeczy, które ja poznałem, to przede wszystkim skupiają się na tym, żeby odkrywać swoje wnętrze, swoje ja, a zrozumieć, że całe szczęście i cały świat nasz zewnętrzny zależy od nas samych, od nikogo innego. I to jest taka najprostsza wskazówka dla Ciebie, jak sprawić, żeby Twoje życie się po prostu zmieniło. Jak sprawić, żebyś zrozumiał, że to, co się dzieje w Twoim życiu, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie i od nikogo innego. Dlatego ja na swoich szkoleniach bardzo często namawiam ludzi, żeby wracali do swojego dzieciństwa. Ale nie chodzi o to, żeby cały czas żyć jak dziecko, bo przecież żyjemy w świecie rzeczywistym, tu i teraz, ale żeby znaleźć tą dziecięcą radość, pozbyć się tych dorosłych ograniczeń, których jako dzieci nie mamy, zrozumieć, że ten świat jest naprawdę piękny, tylko my go sobie sami komplikujemy. Jak nie mamy problemów, to tak długo siedzimy i myślimy, aż w końcu coś wymyślimy. A jeśli nie wiesz, jak zacząć to robić, to polecam Ci książkę Przebudzenie Antona de Mello, czy wiele innych książek, które mogą Ci pomóc w tym temacie. Ich w sieci jest bardzo dużo, tylko musisz zacząć je szukać. I jeśli uważasz, że czytanie jest zbyt czasochłonne, to zacznij rozmawiać z ludźmi, którzy takie zmiany w swoim życiu przeszli. Zacznij też oglądać webinary, zacznij chodzić na szkolenia, spotkania, grupy terapeutyczne, które pokazują właśnie tego typu mechanizmy, które upraszczają, odrzucają schematy, odrzucają problemy, pokazują, że życie jest naprawdę proste i przyjemne, tylko trzeba znaleźć ten swój złoty środek, ten balans, gdzie te wszystkie rzeczy po prostu wypływają z ciebie, to światło, to wszystko, co masz w sobie, po prostu z ciebie będzie wypływało i płynie, tylko ty tego jeszcze dzisiaj nie widzisz, bo tak bardzo przyzwyczaiłeś się do tego kiepskiego życia, jak swoje życie określasz, a zupełnie niepotrzebnie, bo ono nie jest takie. Zacznij o nim myśleć w inny sposób, a ono zdecydowanie się zmieni od momentu, w którym ty podejmiesz taką decyzję. Wszystkiego dobrego. Lajkuj, komentuj, pisz do mnie. Jeśli czegokolwiek potrzebujesz, napisz. Być może w kolejnym vlogu poruszę właśnie akurat Twój temat. Tak dzisiaj poruszyłem temat z jednego z pytań, które zostało do mnie wysłane. Trzymaj się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia już wkrótce. Trzymaj się, pa!